W ostatnim czasie bardzo dużo mówi się na temat leczenia matczynej rany. Powiem Wam, co Bethany Webster mówi w swojej książce, którą Wam serdecznie polecam. Mówi o tym, że obwinianie matki jest to formą unikania odpowiedzialności. Leczenie natomiast matczynej rany polega na wzięciu na siebie osobistej odpowiedzialności. Kiedy obwiniamy matkę, najczęściej czujemy się ofiarami i daje to nam pewien rodzaj spokoju, ale unikamy w ten sposób własnej mocy i odpowiedzialności. Przenosimy nasze nieprzepracowane gniew, złość na innych. Unikamy ukrytego żalu nad naszym dzieciństwem. Więc warto zabrać się za leczenie matczynej rany i zgłębić relację matka-córka, aby zyskać jasny obraz i wgląd w jego mechanizmy, co umożliwi nam wprowadzenie w nasze życie pozytywnej zmiany. Przekształćmy więc odziedziczone, ograniczające nas przekonania, byśmy mogły przyjąć nowe, wspierające. Przyjęcie odpowiedzialności za własną ścieżkę poprzez uświadamianie sobie nieświadomych wcześniej wzorców i podjęcie nowych decyzji odzwierciedlających nasze pragnienia jest naprawdę piękną ścieżką do samouzdrowienia. Więc prawda jest taka, że dopóki nie skonfrontujemy się z częściami samych siebie, które poczuły się kiedyś wygnane, odepchnięte od tego, co jest kobiece, to nigdy tak naprawdę nie sięgniemy po swoją siłę. A to wszystko, co jest dla nas najważniejsze, to nasza siła i moc.